Jak widzicie, pogoda nie rozpieszcza, ja musiałem wstanąć i ogarnąć się troszeczkę do wyjazdu, została mi niecała godzinka. Zrobię sobie mięsko i do tego ziemniaczki gotowe już z Biedry. Bardzo szybkie, strasznie je uwielbiam, z Biedry gotowe. Tylko podgrzewasz, podsmażasz i jest. Ja zabieram się do roboty. Oczywiście co, pogoda i gotowanko na zewnątrz. Nie ma lipy!
To wait for the day, so in the night that we will shine and play.
Mięsko się smaży, teraz jeszcze jajeczka dojdą, ziemniaczki i ułożymy wszystko na talerzyku. Naczynia pomyte. Święto luksus, Power Production, The Magic!
Telling me lies, I can't handle it. You gotta decide. Give me a hug, give me a kiss. There's no way back. One time it started like this. Take me away, take me away. We leave this planet, no more need to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will.